Hej miśki, jestem Piary, rzeczywiście właśnie w tym odcinku witam was właśnie w kolejnym odcinku Bajkowej Teorii i wiem, że po prostu na moim kanale aż ostatnio roi się od właśnie tej serii, czyli właśnie od Bajkowej Teorii, ale wynika to po prostu z tego, że mam naprawdę wiele, a przynajmniej kilka pomysłów na po prostu naprawdę ciekawe bajkowe teorie i to nie tylko z Krainy Lodu, która jest zdecydowanie moją ukochaną personalnie animacją Disneya, ale też właśnie ogólnie tak jak ostatnio była teoria z Króla Lwa, dzisiaj będzie już mogę zaspoilować z Vaiany 2 dotyczące właśnie Matangi, czyli jak dla mnie najlepsze postaci w Vaianie 2 i dla mnie rzeczywiście jedynej nowej postaci, która tam miała tam jakikolwiek sens, przynajmniej właśnie moim zdaniem, i nie była po prostu irytującą wydmuszką typu na przykład Loto, Kele, czy na przykład Moni, czyli i inne wprowadzone postacie w Moanie 2, które po prostu były tak słabe, przynajmniej moim zdaniem, że szkoda o nich gadać. Ale tak, dzisiaj właśnie będzie kolejny odcinek bajkowej teorii i tym razem właśnie po raz kolejny nie z Krainy Lodu, chociaż z Krainy Lodu planuję jeszcze dwie teorie, a nawet trzy, ale rzeczywiście no, zajmuję się dzisiaj właśnie Vaianą 2 i oni na przykład właśnie pierwszą Vaianę kocham, no to tak jak właśnie wiecie z mojej recenzji, którą nagrałam rzeczywiście jakieś 3 miesiące temu, no to na pewno właśnie wiecie, że Vaiana 2 bardzo nie przypada mi do gustu. W sensie twierdzę, że to jest słaby, a wręcz okropny sequel, który właśnie w wielu, wielu właśnie momentach jest naprawdę słaby i po prostu nie dorównuje do pięt genialnej pierwszej części i nie jest nawet dobry, bo moim zdaniem jest naprawdę słabym filmem i właśnie wynika to między innymi z tego, że oryginalnie właśnie Vaiana 2, o czym nawet mogę też zrobić osobny filmik o kulisach powstawania Vaiany 2, jeśli będziemy mieli na ten temat więcej informacji, a pewnie w następnych dniach rzeczywiście z racji tego, że Vaiana wkrótce ma wyjść na Disney Plusie, przynajmniej na pewno wyjdzie w ciągu następnych 6-3 miesięcy. Chociaż jakby nie jest nic potwierdzone, ale jednak rzeczywiście jakby no właśnie na pewno wiem, że Vaiana 2, taki na przykład właśnie wcześniej Wish, czy W głowie się nie mieści 2, na pewno właśnie wyjdzie na Disney Plusie. Ale tak, jeśli właśnie będę miała więcej informacji, to na pewno właśnie się z wami z nimi podzielę, jeśli chodzi właśnie o produkcję Vaiany 2. Kto wie, może Disney nas nawet zaskoczy takim dokumentem, jak na przykład powstanie Frozen 2, którego odcinki ostatnio notabene obejrzałam i powiem wam, że to jest absolutne cudo. Fajnie się po prostu ogląda właśnie twórców akcji, jak po prostu tworzyli Frozen 2. I jak na przykład właśnie ostatnio obejrzałam Frozen 2, to po prostu twierdzę, że to nie jest taki zły film, wręcz przeciwnie, jest to naprawdę wiele ciekawych elementów, które mogą zachwycić i po prostu fajnie tam jest zbudowany lore oparty na żywiołach i myślę, że to do Frozen nawet pasuje bardziej niż w pierwszej części. Chociaż i tak właśnie z Frozen kocham tą pierwszą piękną bajkową część, taką typowo bajkową polityczną, a druga część jest ogólnie inna i pokazuje bardziej fantazję stronę tego świata, ale dla mnie to też jest okej. Ale rzeczywiście, no właśnie, jeśli oglądaliście moją recenzję, to na pewno wiecie, że właśnie Vaiana 2 początkowo miała być właśnie serialem telewizyjnym, że rzeczywiście, no, miało być kilka odcinków i właśnie ten serial miał właśnie przyciągnąć ludzi do właśnie przyjścia na Disney Plusa, do wykupienia Disney Plusa, takim hasłem promocyjnym prawdopodobnie, że ej, ej, macie Vaianę, kochacie Vaianę, no to będziecie mieli jeszcze więcej Vaiany, jeśli zapłacicie nam 30 zł. Ale rzeczywiście jakby no, Vaiana 2 ostatecznie właśnie z powodu ogromnych problemów finansowych Disneyu, które właśnie były spowodowane między innymi właśnie Wishem oraz rzeczywiście właśnie Dziwnym Światem, no to po prostu Disney postanowił położyć wszystko na jedną kartę i powiedzieć, że ej, jednak nie robimy serialu, bo serialu nikt nam nie sprzeda, a zamiast tego zrobimy Vaianę 2, które mimo że będzie słabym filmem, to zarobi bilion dolarów. I już niestety Vaiana 2 miesiąc po premierze, niestety mimo swojej bardzo słabej jakości, zarobiła 1,1 miliarda dolarów, tak?
Czyli mniej więcej tyle samo co Frozen 1 i Frozen 2. Niestety, bo Frozen 1 i Frozen 2, szczególnie właśnie Frozen 2 jest moim zdaniem niedoceniane i to są naprawdę świetne filmy, a Vaiana 2 po prostu jest to bardzo słaby sequel, który czasami zaprzecza pierwszej części, pokazuje dokładnie te same sceny, co były w pierwszej części, tylko w innym kontekście. I to ma być miliardowy film, chyba dlatego, że właśnie ludzie poszli na ten film, a jak wyszli właśnie z kina, to się zastanawiali, co to kurde było. Ale tak, Vaiana 2 to na pewno nie jest dobry film, ale mamy tam właśnie jedną bohaterkę, czyli właśnie Matangi, czyli rzeczywiście no właśnie cudowną boginię, cudowną na początku antagonistkę filmu, na początku złoczyńcę, później zmienioną właśnie pozytywną postać i moim zdaniem naprawdę niesprawiedliwie ukaraną pod koniec filmu, ale rzeczywiście jakby no właśnie Matangi, jeśli ktoś nie wie, to jest właśnie bogini, która trzymała właśnie Mauiego w takim trochę obrzydliwym wątku, ponieważ no, ona go trzymała właśnie we wnętrzu ogromnego małża, w którym ona mieszkała i tam rzeczywiście właśnie chciała wyłudzić od niego informacje, jak właśnie pogodzić ludy. W sumie nie wiem, o co Matangi do końca chodziło, ale jednak coś tam miała do Mauiego, coś od niego chciała i na początku była właśnie pokazywana jako taka antagonistka z wielką charyzmą, co porusza się niczym taka typowa diva, co mieszka w jaskini z nietoperzami, co jest taka bardzo ekscentryczna, po czym się po prostu okazało, że kiedy właśnie Vaiana rzeczywiście ją spotkała i zapoznała się z nią, co właśnie sugeruje ship Moana x Matangi, Vaiana x Matangi, który naprawdę kocham i myślę, że ship Vaiana i Matangi jest mocno niedoceniany, szczególnie w polskim fandomie. Ale właśnie jakby no, wtedy właśnie, gdy Vaiana spotkała Matangi, poznała ją tak naprawdę, no to właśnie Matangi powiedziała jej prawdę, że po prostu jakby no, nie jest taka zła, tylko po prostu właśnie po prostu przez Boga Nalo, który stricte nie pojawia się w filmie, ale pojawia się na napisach końcowych. I szczerze, jego design po prostu jest jednocześnie genialny i okropny, jednocześnie właśnie wygląda jak taki bóg grecki, typowy bóg grecki, czy tam bóg rzymski, ale jednocześnie ten design jest moim zdaniem bardzo, bardzo słaby i wręcz jest bardziej komiczny niż właśnie taki typowo boski z tą wielką po prostu opaską na jego czole, jak jakiegoś gimnastyka. Ale jednak właśnie Matangi wtedy właśnie wyznała Vaianie prawdę, że rzeczywiście jakby no jest właśnie uwięziona w tej małży, że po prostu nic nie można na to poradzić, że Nalo ją po prostu tam zamknął na 1000 lat, gdzie nawet nie miała dostępu do światła i jakby miała jako przyjaciół jedynych tylko nietoperze, a rzeczywiście jakby no właśnie, gdy później została uwolniona, to i tak po prostu Nalo za to, że po prostu jakby no Vaiana, pomogła właśnie Vaianie Mauiemu, znowu ją po prostu zakuł w kajdany i powiedział najbardziej wredne słowa świata, czyli nie martw się, zabawa dopiero się rozkręca. I jeszcze pod koniec dołączył do nich Tamatoa, żeby tworzyli takie trio złoczyńców. I może Matangi po prostu było właśnie widać w jej oczach, że po prostu jest przerażona tym, że rzeczywiście jakby Nalo traktuje i że skazuje na większą karę. I dla mnie po prostu jest los naprawdę niesprawiedliwy, ponieważ jakby no kurde, Daszka nie była taka zła, pomogła rzeczywiście jakby no właśnie Vaianie i Mauiemu, czy jakby nie patrzeć głównym bohaterom właśnie rzeczywiście dotrzeć do wyspy, że gdyby nie ona, gdyby ona ich dobrowolnie, nawet nie nie zmusili, tylko ona ich po prostu dobrowolnie, zauważając ich dobroć, by została rzeczywiście z tego wiru. A później rzeczywiście, kurde, i tak została zakuta i właśnie uwięziona przez Nalo na kolejne 1000 lat, a nawet więcej, za to, że właśnie pomogła głównym bohaterom i bez niej rzeczywiście główni bohaterowie nigdy nie dotarliby do tego miejsca, do którego chcieli dotrzeć i nigdy by nie uratowali Motunui i innych wysp, ale rzeczywiście no Vaiana 3 jest na horyzoncie. Jak właśnie sugerowało nawet rzeczywiście zakończenie Vaiany 2, no to właśnie rzeczywiście jakby no właśnie Vaiana 2 jest na horyzoncie. Właściwie Vaiana 2, Vaiana 3, tak 3 jest na horyzoncie. No i rzeczywiście no właśnie no zakończenie Vaiany 2 rzeczywiście sugerowało, że Vaiana 2 mimo wszystko powstanie, szczególnie z tą końcową sceną z Matangi, Nalo i Tamatą, ale rzeczywiście jakby no właśnie Disney już właśnie nieoficjalnie, ale według plotek, rzeczywiście właśnie według plotek Disney ogólnie właśnie pracuje już nad Vaianą 3. No i w sensie jakby no los Matangi mimo wszystko pozostaje rzeczywiście nieodgadniony, ponieważ jakby no właśnie gdyby to był serial, gdyby właśnie serial miał moim zdaniem drugi sezon, to po prostu mielibyśmy na pewno wyjaśnione, co się stało z Matangi, mielibyśmy jeden sezon po drugim, ale niestety, przez to, że na drugą Vaiana, potem jak właśnie na trzecie i czwarte Frozen, na które absolutnie czekam, bo po prostu myślę, że Frozen 3 i 4 to będzie coś naprawdę, naprawdę genialnego, ale rzeczywiście jakby no właśnie na Vaianę 3, jako taki pierwszy prawowity sequel Vaiany, właściwie drugi to już będzie, przepraszam, bo mi wydaje mi się po prostu, że Vaiana 3 to jest Vaiana 2, w sensie jakby no, jak seria ma więcej sequeli czasami, to one by się po prostu mylą w kolejności, czy tam po prostu w kolejności tego, który jest najbardziej prawowitym sequelem, ale tak, jak na przykład właśnie na trzecie Frozen musimy rzeczywiście jakby no właśnie czekać jeszcze 2 lata, ale już czekamy rzeczywiście 6 lat i myślę, że się doczekamy, że Frozen 3 będzie wspaniałe, ale jednak na Vaianę 2 podobnie będziemy musieli czekać albo 6, albo 8 lat. I jeżeli Disney nam po prostu nie da jakiegoś hintu, w postaci na przykład właśnie gazetki w Disneylandzie, która na przykład właśnie wyjaśniała, co się stało z Hansem, że oczywiście po koronawirusie gorączka lodu, kiedy właśnie został uderzony kulą śnieżną Elsy, no to tam rzeczywiście właśnie było wyjaśnione, że Hans obecnie właśnie przechodzi rekonwalescencję, a przynajmniej w czasach Fevera, czyli 2 lata przed Frozen 2 przechodził rekonwalescencję i tam właśnie było powiedziane, że doznał po prostu obrażeń, wskutek czego jest prawdopodobnie właśnie pod lekarską opieką. No i po prostu rzeczywiście jakby no tyle jak na razie wiemy o Hansie, co się z nim potem stało, nie było go we Frozen 2, ale przechodząc właśnie rzeczywiście do Matangi, też byśmy mogli właśnie dostać jakąś gazetkę i był na przykład powstała jakaś przyjaczka z Vaiany, a są nowe atrakcje w Disneylandzie, jak na przykład właśnie będziemy mieli wkrótce właśnie wielkie przedstawienie rzeczywiście właśnie Disney Villains Unfairly Ever After, gdzie właśnie złoczyńcy Disneya opowiedzą o swojej perspektywie rzeczywiście z wydarzeń, rzeczywiście ze swoich filmów i tak będzie tam 59 złoczyńców, z czego kilku na pewno będzie ważnych w swoje historie, a więc jakby no, jeśli właśnie Hans zostanie nam zaliczony, a będzie zaliczony, to możemy też się spodziewać, że właśnie z perspektywy Hansa także coś zobaczymy. Rzeczywiście, że poznamy tę historię z jego perspektywy. Chociaż jakby na samej jego historii z perspektywy z książki A Frozen Heart, która jest notabene naprawdę cudowna, jest powodem, dlaczego właśnie Hansa kocham. Jeśli ktoś nie czytał, to naprawdę, naprawdę gorąco polecam. Ale jakby no, jeśli właśnie nie dostaniemy w żadnym razie z Vaiany, który być może powstanie, rzeczywiście jakby no właśnie informacja o Matangi, co się z nią stało jeszcze przed trzecim filmem, to niestety będziemy musieli poczekać rzeczywiście do właśnie 2031 roku, kiedy właśnie wyjdzie Vaiana 3. Ale rzeczywiście to nie przeszkadza mi, żeby właśnie trochę poteoretyzować, trochę na poczekanie, ponieważ jakby no, nie myślałam za dużo o tych teoriach, bo zresztą nawet Vaiana 2 to nie jest taki film, który po prostu jakby no właśnie Dawałbym jakieś większe teorie do przemyślenia, ale rzeczywiście jakby no, poza tym, że rzeczywiście kolejną teorię na tym kanale mogę nagrać właśnie o tym, czy Vaiana faktycznie stała się półboginią i czy jakie to ma skutki, ponieważ jakby no tak, spoiler, jeśli ktoś nie ogląda Vaiany 2, Vaiana pod koniec drugiej części rzeczywiście jakby no właśnie stała się półboginią, no i rzeczywiście jakby no właśnie razem z Maui rzeczywiście teraz właśnie był półboginią, też właśnie Maui jest półbogiem, tak jak mówiła właśnie w recenzji Vaiany 2, dla całej wyspy i dla całego oceanu, tymczasem właśnie Vaiana jest takim prywatnym półbogiem dla swoich ludzi i jednocześnie ciesząc się właśnie swoim życiem jako człowiek, a więc tu nie mamy takiego błędu jak przy Frozen 2, gdzie rzeczywiście jakby no właśnie Elsa stała się spiritem, ale właśnie po śmierci, bo tak moim zdaniem właśnie Elsa umarła po Frozen 2, rzeczywiście no właśnie to no, najpierw właśnie się zamrażając, potem odmrażając, a potem topiąc w lodowcu. I o tym też będzie teoria na kanale wkrótce, a więc wyczekujcie. A jednak właśnie rzeczywiście no o Vaianie 2 mamy jak na razie tylko właśnie teorię dotyczącą właśnie Vaiany jako półbogini, ale z racji tego, że Matangi mi się po prostu wydaje ciekawszą postacią, no to dzisiaj o niej będzie ta teoria. A więc bez dłuższego przeciągania przechodzimy do tej teorii. A więc jakby no właśnie moja pierwsza teoria to jest taka, że rzeczywiście jakby no właśnie Matangi mimo wszystko jakby no właśnie przyłączy się do Nalo i rzeczywiście Tamatoi, rzeczywiście właśnie jakby no w drodze do uczynienia zemsty na Vaianie, ponieważ mam taką teorię, że właśnie Nalo prawdopodobnie może ją po prostu zmanipulować lub po prostu użyć na niej jakiejś magii. Rzeczywiście jakby no właśnie, bo półbogowie chyba mają magię, bo skoro Maui ma magiczny hak, to półbogowie na pewno też mają inną magię. I właśnie na przykład w przypadku Mauiego było pokazane, że ma zestaw różnych mocy, bo nie tylko rzeczywiście potrafi podnosić słońce, nie tylko jest półbogiem morza i wiatru, ale też rzeczywiście jakby no potrafi się zamieniać w różne zwierzęta, a więc jakby no po prostu nie zdziwiłabym się, gdyby Nalo miał też właśnie moc kontroli umysłu. Poza tym biorąc pod uwagę, jaki jest Nalo, że chciał po prostu wszystkich ludzi skłócić ku sobie. I biorąc pod uwagę, że też do nam Matangi nie był przychylny, zwłaszcza że ona mimo wszystko, kiedy ona jest półboginią, czyli właśnie osobą postawioną niżej od niego, ale jednak no będącą w tych właśnie boskich kręgach, otóż rzeczywiście no właśnie myślę, że właśnie okaże się pewnie, że właśnie Nalo Matangi zrobił coś w stylu kontroli umysłu, że po prostu właśnie Matangi ma podążyć razem za nim i Tamatą, no i rzeczywiście no będą tworzyć takie, że tak powiem, Avengers Assembled, ale rzeczywiście jakby no takie właśnie bardziej disneyowskie i bardziej moanowskie, że tak powiem. I rzeczywiście jakby no właśnie Matangi zostanie właśnie kompletnie wyprany mu, rzeczywiście jakby no być może będzie miała nowy outfit, ponieważ jakby no Matangi rzeczywiście jakby no właśnie w tym filmie, no właśnie urok Matangi był taki, że wydawała się złoczyńca, że była jak typowy złoczyńca Disneya, to że po prostu była właśnie dobra w środku. No i rzeczywiście jakby no właśnie, no dlatego rzeczywiście jakby no nie miała takich typowo czarnych czy tam czerwonych kolorów, jak rzeczywiście inni złoczyńcy Disneya, czy nawet nie miała świecących elementów takich jak Nalo, który i tak był ubrany w ciemny fioletowy, który jest pokazaniem jego królewskości, że tak powiem, ponad innymi bogami polinezyjskimi. Wydaje mi się, że po prostu Matangi może zostać po prostu naznaczona piorunami na jej rzeczywiście twarzy i rzeczywiście jakby no może mieć się właśnie pioruny embroidered, czyli ktoś się nazywa embroidered, czyli rzeczywiście jakby no właśnie wyszyte na swojej sukni i może po prostu właśnie Może stać się po prostu kompletnie przeciwieństwem siebie z pierwszej części, czyli po prostu nie będzie już, czyli będzie podobnie jak właśnie w pierwszej części, będzie wydawać się zła, ale wciąż będzie dobra, a tutaj będzie to na dużo właśnie większym poziomie, ponieważ no, Matangi będzie po prostu właśnie tak ogarnięta zemstą, tak po prostu będzie chciała się zemścić na Vaianie, że kompletnie zapomni o tej radości, którą kiedyś po prostu miała. I właśnie kolejnym obowiązkiem Vaiany w pierwszej części było to po prostu zadbanie o swoją wyspę, drugiej zadbanie o swój ocean, a właśnie być może w trzeciej części rzeczywiście no właśnie nauczy się, co to być prawdziwy, że właśnie miarą prawdziwego bohaterstwa jest nie po prostu właśnie wyciągnięcie wyspy, czy po prostu jakby no właśnie, czy po prostu jakby no właśnie zostanie bohaterem w sensie fizycznym i uratowanie czegoś, a po prostu okazanie właśnie pomocy tym, których kocha się najbardziej i którzy najbardziej cię potrzebują. I to byłby taki trochę callback do pierwszej części, ponieważ jakby no właśnie w Vaianie 1 było po prostu pokazane, że Vaianie raczej nie chodziło o uratowanie jej wyspy, tylko po prostu ludzi na niej mieszkających. Chociaż właśnie w Vaianie 1 miał po prostu te cholerne koszmary, gdzie po prostu jakby no właśnie jej rodzice po prostu giną na jej oczach i po prostu wyspa się dosłownie pochłania w pył. A rzeczywiście jakby no właśnie w drugiej części bardziej chodziło o to, że ma uratować swoją wyspę dla wyspy, też dla ludzi, ale jednak dlatego, że wyspa się miała rozpaść, a nie ludzie tam mieli zginąć. A ogólnie właśnie w trzeciej części mogłoby być właśnie pokazane, że Vaiana mogłaby się nauczyć, że po pierwsze właśnie bohaterem nie jest się na całe życie, tak jak na przykład to było właśnie w serialu She-Ra i Księżniczki Mocy z Adorą, czyli główną bohaterką. Tak jak to właśnie było w She-Rze, że właśnie bohaterem nie jest się na całe życie i że nawet właśnie bohater czasami musi po prostu odpocząć. I że rzeczywiście no, moglibyśmy też tam mieć morał z animacji Bartok Wspaniały, którą ostatnio oglądałam. Jeśli ktoś nie wie, to jest właśnie spin-off Anastazji, który powstał 2 lata po oryginale Anastazji, po oryginalnej bajce od Dona Blutha. I rzeczywiście jakby no właśnie, no Bartok był wtedy na tyle popularną postacią, że po prostu jakby no właśnie stworzono o nim cały film. No i tam była taka lekcja, że miarą prawdziwego bohaterstwa jest nie siła fizyczna, a raczej współczucie i pomoc innym. No i właśnie rzeczywiście jakby no Vaiana przez całe dwie części rzeczywiście właśnie troszczyła bardziej o swoją wyspę, o rzeczywiście właśnie miejsce, niż faktycznie o ludzi, albo i o wyspę ludzi, ale mam taką teorię, że właśnie w Vaianie 3 jej konflikt będzie na dużo bardziej personal level, na dużo bardziej rzeczywiście właśnie osobistym poziomie, ponieważ no, będzie musiała pomóc komuś, kto naprawdę go potrzebuje i nie całej wyspie, a indywidualnej, zagubionej jednostce. Po prostu wtedy właśnie wyobrażam sobie na przykład właśnie Namaari. Właśnie, że Matangi będzie właśnie taka sama jak Namaari, z Rai Ostatniego Smoka, że też po prostu będzie tak ogarnięta zemstą, że się właśnie jeszcze dodatkowo jej mózg będzie właśnie wyprany przez Mauiego, przez właśnie Nalo. Maui by jej nigdy nie wyprał mózgu. On jest rzeczywiście za dobry po pierwszej części, więc to było takie moje przejęzyczenie. Ale mogłoby też nawiązywać do właśnie teorii, że właśnie Hansa we Frozen opętały trolle, że rzeczywiście żeby połączyć Annę z Kristoffem. I jak się ogląda drugą część, to to w sumie ma sens. Nie do końca, ale jednak patrząc na to, że właśnie ostatecznie w pierwszej części Anna i Kristoff nie zostali królem i królową, a trolle tego chciały według tej teorii, no to właśnie to, że wysłały Elsę w podróż i rzeczywiście no właśnie uczyniła Annę i Kristoffa królem i królową, wiedząc, że Elsa już nie wróci, bo się odnajdzie w magicznej puszczy, No to rzeczywiście jakby no ma to trochę sens. Chociaż jakby no właśnie dla mnie Hans jest na tyle właśnie kompleksową postacią, że po prostu no nie potrzebuje jakiejś teorii trolli, ale to jednocześnie właśnie wyjaśnia, dlaczego nie jest postacią rzeczywiście, tak która zbacza z tematu Matangi, dlaczego właśnie Hans nie jest postacią ani do końca dobrą, ani do końca złą, ani pośrodku, tylko ma dwie osobowości naraz. Że nie jest nawet pośrodku dobry czy tam zły, tylko po prostu ma dwie graniczące ze sobą, kompletnie różne osobowości, zmieniające się w ciągu 2 sekund w filmie, a więc jakby no, bardziej tutaj wierzę właśnie w teorię rzeczywiście jakby no właśnie tak szczerze to bardziej, jak tak się nad tym zastanawiam, to jednak po prostu wierzę bardziej w teorię o trollach, czy po prostu o złym bliźniaku Hansa, bo też taka teoria istnieje. No i rzeczywiście jakby no właśnie z Matangi może być po prostu podobnie, że ona rzeczywiście jakby no właśnie będzie właśnie kontrolowana przez Nalo, że po prostu nie będzie wiedziała, kim jest, po prostu będzie szukała zemsty na Vaianie, nie wiedząc właściwie, kim jest i Vaiana, podobnie jak właśnie w pierwszej części będzie musiała pomóc Matangi znaleźć twoje ja, tak jak właśnie pomogła Te Fiti, która podobnie właśnie była ogarnięta zemstą i nie pamiętała, kim do końca jest. A więc jakby no fajnie, gdyby właśnie Vaiana 3 była takim prawdziwym sequelem Vaiany 2 kinowym. No i to w sumie racja, ponieważ jakby no właśnie Vaiana 2 to był kinowy serial, a Vaiana 3 nie będzie adaptacją drugiego sezonu serialu, bo takowy nie powstał, więc być może będziemy mieli wreszcie kinową jakość w tej serii po jakichś może 15-16 latach. Właśnie druga teoria też właśnie granicząca z tą teorią, to jest właśnie teoria, że rzeczywiście jakby no Matangi po prostu jakby no właśnie będzie błądziła, ogólnie, że jakby no właśnie no Nalo ją będzie zmuszał rzeczywiście właśnie do swoich czynów i rzeczywiście jakby no właśnie Matangi po prostu jakby no nie będzie wtedy tego pewna, będzie próbowała mu odmawiać, ale za każdym razem, gdy po prostu jakby no właśnie Matangi będzie mu odmawiała, on coraz bardziej będzie ją odbierał siły i wskutek czego rzeczywiście jakby no Matangi będzie się powoli i powoli, powoli, powoli coraz bardziej stała człowiekiem na dłuższą rzeczywiście metę niż właśnie rzeczywiście Maui w pierwszej i drugiej części, właśnie w drugiej części Vaiany. I tę teorię wymyślam za bardzo na poczekaniu, ponieważ jakby no właśnie nie myślałam o nich wcześniej i nagrywam ten filmik trochę randomowo, ale jednak myślę, że te teorie, o których mówię, to mają sens i poniekąd właśnie zgadzają się z tym, co ja podświadomie, przynajmniej myślę rzeczywiście o tych teoriach i jakie teorie mam, ale jednak myślę, że właśnie Matangi ogólnie nie tylko będzie coraz bardziej zamieniała w człowieka, chociaż jakby no to nie będzie konieczne, ale ja jakby myślę, że po prostu jakby no właśnie ta relacja będzie taka, że będzie rzeczywiście jakby taka właśnie typowa, kompetentna postać, a Nalo i rzeczywiście właśnie ta Matoa zostaną koło niej przedstawieni jako po prostu totalni debile, którzy po prostu cały czas biegają, cieszą się po prostu okrucieństwem, wtedy ona po prostu będzie może coś ciągnięta po prostu w ich rydwanie i po prostu jakby no, czy czymś w tym stylu, bo jakby mimo wszystko było widać, że właśnie Nalo ma taki rydwan, na którym siedzi po prostu jakimiś liśćmi laurowymi się go właśnie wachlują. Przy czym Nalo też widać, że ma swoich sługów, a więc jakby no, być może właśnie Matangi będzie wykorzystywana rzeczywiście jako po prostu taka niestety przyczepa żywa, rzeczywiście jakby no właśnie do karocy, czy tam do rydwanu Nalo i Tamatoa, że będzie po prostu taki obrzydliwy gag, że ona po prostu będzie wykorzystywana jako część ich żywej przyczepy. No i rzeczywiście jakby no właśnie oni będą jak tylko tacy dwaj debile, którzy będą się cały czas cieszyć, że kochamy zło, kochamy zło, lubimy psocić, a w sensie jakby no właśnie Matangi Będzie zmuszana na patrzenie na to wszystko i im bardziej będzie się przeciwstawiała, tym bardziej Nalo ją będzie zamieniał w tego, kogo najbardziej nienawidzi, pokazując jej nienawiść, czyli w człowieka. No i właśnie rzeczywiście, no właśnie wtedy mógłby być taki morał też nawiązujący do Vaiany 2, ponieważ jakby no Matangi z początku będzie właśnie przerażona, że właśnie swoje mocy traci, że chociaż jakby no, nigdy mocy specjalnych nie miała, ale jednak to poczucie bycia półbogiem, to poczucie bycia jakimś ważnym jednocześnie będzie jej zagradzało, a jednocześnie właśnie im bardziej się będzie po prostu jakby no właśnie uczyło, im bardziej będzie się właśnie uczyła o tym, że właśnie nie miała za dużych mocy i po prostu jednocześnie jej właśnie bycie półbogiem jej właśnie no dodawało czegoś do życia, ale tylko pozornie, ponieważ no okazuje się, że bycie półboginią, bycie właśnie więźniem no tylko jej po prostu zagradzało i w sensie właśnie dołączając być może do ekipy Moany, i rzeczywiście właśnie wybierając się w kolejną misję, tym razem przeciwko Nalo, bo mam takie wrażenie, że takie na przykład Wicked część pierwsza i druga, czy na przykład właśnie Frozen 3 i 4, czy na przykład właśnie Harry Potter, Igrzyska Śmierci, część pierwsza i druga, czy na przykład Igrzyska Śmierci Kosogłos, część pierwsza i druga, no to po prostu jakby no myślę, że właśnie Vaiana 2 także będzie tu partnerem, ponieważ jakby no właśnie od koniec drugiej części jest wyraźnie teasowana i nam zapowiadana druga część, a trzecia część, a więc jakby no myślę, że właśnie Matangi będzie się właśnie ze swoimi mocami po prostu właśnie czuła wyjątkowa, w sensie jakby no, będzie właśnie przerażona, kiedy te moce będą zostaną jej odebrane, ale jednak potem właśnie uświadomi sobie, że bycie półboginią to był tylko taki stan, w którym ona czuje się wyjątkowo, bo nie miała innego wyjścia. A rzeczywiście, no, kiedy właśnie sobie uświadomi, że może żyć bez tych mocy i że faktycznie ma ludzi, którzy ją kochają i nie jest wreszcie sama i po prostu cieszy się właśnie no, śmiertelnością swoją, mimo że wie, że za jakiś czas może umrzeć i opuścić swoich przyjaciół, no to rzeczywiście, no właśnie Matangi może sobie właśnie wtedy uświadomić, że bycie człowiekiem 100 razy lepsze bycie półboginią i bycie półboginią nigdy to nie czyniło ją szczęśliwą, a jedynie właśnie przysparzało jej problemów, ponieważ jakby no właśnie była tak poddana Nalo, że niestety nie zauważyła jego zła, a gdy próbowała to zauważyć, to albo była po prostu, według mojej teorii w Vaianie 3 byłaby po prostu właśnie niestety rażona prądem, bo właśnie rzeczywiście Nalo ma moce piorunów i prądu, albo po prostu wykorzystywana jako po prostu taki dodatek do ich grupy. I dosłownie przyczepiana do ich rydwanu niestety. Się okazać, że na przykład właśnie, no zastanawiam się, że właśnie dlaczego Matangi z Maui ma po prostu takie zatargi, dlaczego po prostu zna go tak dobrze i mówi, że Maui, jak miło cię widzieć, chociaż się nigdy wcześniej nie spotkali. Jest taka teoria, że właśnie Matangi była ex Mauiego. I ja w to za bardzo nie wierzę, ale jednak zważając na to, że on i Matangi się po prostu właśnie znają i jakby no właśnie są na takich właśnie terms, są na takich właśnie warunkach enemies to lovers trochę, no to rzeczywiście no właśnie myślę, że jako taka para Disneya enemies to lovers, która jest nie tyle toksyczna jak na przykład Helsa, która dosłownie opiera się na porwaniu i uwięzieniu niepełnosprawnej emocjonalnie kobiety i próbie zabicia jej, zamordowania już od samego początku, bo nawet Hans mówi, że Elsie przydarzyłby się jakiś mały wypadek, kiedy wyjaśnia swój plan Annie, Nie rozumiem tego shipu, kiedyś shipowałam, ale jednak przez jedną osobę toksyczną nie jestem już w stanie tego nigdy shipować i po prostu ja na przykład wolę takie moje shipy jak na przykład właśnie Hans i Anders z mojego właśnie fanfika Skowronek z Krainy Lodu, który jest na Wattpadzie i o którym nawet więcej mówiłam na moim TikToku. I to właśnie TikToki ze Skylarka, z tego fanfika ze Skowronka osiągnął po prostu niebotyczne wyświetlenia, a więc jakby no nazwę mojego kanału macie w opisie. Absolutnie, że właśnie kocham Jelsę i mogę nawet właśnie o Jelsie zrobić teorię na tym kanale, jeśli byście chcieli, możecie napisać w komentarzu, bo absolutnie kocham pomysł Jacka i Elsy w jednym uniwersum. Szczególnie, że właśnie jedna youtuberka, też link macie w opisie, nagrała właśnie wielką analizę, którą oglądałam, jest po prostu przecudowna. Właśnie dlaczego Jelsa mogła po prostu zadziałać w kanonie Frozen lub jakie by były teorie. Że na przykład właśnie no teorię, w którą bardzo wierzę, że właśnie na przykład właśnie Jack to jest Orkanek, że Jack to jest właśnie Gale, czyli właśnie wiatr i przyjaciel Elsy z Frozen 2. Nie wiem jak wy, ale po prostu ja tam wierzę, że Jack Frost to jest Gale. Chociaż jakby no właśnie wiatr właśnie w Strażniku Marzeń jest pokazywany jako osobna postać, ale Jack też umie latać, plus jeszcze jest właśnie, widać, że Orkanek jest właśnie obok innych postaci z Frozen 2 dużo bardziej po prostu delikatny z Elsą, jakby ją kochał, niż właśnie na przykład z Anną, którą tak pieszczotliwie traktuje, po prostu zawija jej wąsa koło włosów, a właściwie z włosów. Czy no właśnie na przykład też właśnie kocham Elsa Maren, ponieważ no Elsa Maren też absolutnie kocham. I kiedyś mówiła właśnie, że Jelsa nie ma sensu, jeszcze miesiąc temu, ale jednak ostatnio przekonałam się do Jelsy. Wszystkie shipy są lepsze niż Helsa, serio. No na przykład właśnie jeszcze mam mój właśnie OC ship, czyli właśnie Elsa x Thor, bo tak, Thor właśnie w moim uniwersum to jest właśnie rzeczywiście no właśnie postać, która mogłaby się pojawić we Frozen 3 i rzeczywiście no jest to właśnie Bóg bazowany na właśnie Thorze z oryginalnej mitologii. No i rzeczywiście no, jest także bogiem piorunów. I właśnie co ciekawe, to była reprezentacja niepełnosprawności w moim fanfiku, tak jeszcze z tematu Matangi. Otóż rzeczywiście jakby no, on nosi też właśnie rzeczywiście zamiast swojego młota nosi po prostu też właśnie laskę w kształcie młota, aby mógł się podpierać i rzeczywiście używa jej też do walki, co jest według mnie naprawdę słodką reprezentacją właśnie osób niepełnosprawnych. Halo, bo ja sama ją wymyśliłam. Ale jednak właśnie widzę, że Matangi i Maui to są poniekąd takie postacie, które są po prostu enemies to lovers, czyli są wrogami, ale mają też potencjalną miłość. Na pewno shipuję na przykład Moana x Matangi niż Maui x Moana, bo Maui x Moana to jest dosłownie poniekąd pedofilia, ale Moana jest już dorosła, ale Maui jest praktycznie w jej wieku, ale w ludzkim, ale jednak nie pasuje mi jakoś, że 1600-letni Bóg i Vaiana. Chociaż jakby no, Matangi też rzeczywiście jest w tym samym wieku co Maui, a może nawet starsza, o kilka tysiącleci nawet, ale jednak nie wiem, co mi w sumie pasuje. Chyba najbardziej mi pasuje po prostu Moatangi, czyli Moana x Matangi, ponieważ no, to jak właśnie Moana przyłożyła jej po prostu właśnie wiosło do jej szyi, no to po prostu to naprawdę było seksowne. I właśnie, okej, to były moje teorie na temat właśnie rzeczywiście właśnie Matangi w Vaianie 2 i ogólnie Vaiany 2. I możecie właśnie napisać w komentarzu, z którą z tych teorii zgadza się najbardziej. I najbardziej tutaj pozdrawiam Klarę, czyli rzeczywiście moją widzkę, która po prostu jest absolutną fanką Moany i dla niej też dedykuję koniec tego filmiku. Klara, serdecznie cię pozdrawiam. Nie pomyślałam wcześniej, żeby po prostu dać ci dedykację, ale jednak skoro już tu mówię, to Pozdrawiam cię, Klara, bo wiem, że po prostu właśnie Vaiana działa na ciebie jak magnes, jeśli filmik o Vaianie, i pozdrawiam cię, najlepsza fanko Moany na polskim YouTubie. Możecie właśnie ogólnie napisać, jaka z tych teorii wydaje wam się po prostu najbardziej prawdopodobna. Czy uważacie, że po prostu właśnie Matangi i Vaiana będą razem, czy to Maui i Vaiana będą razem? Jakie macie shipy? Ogólnie co myślicie? Czy Matangi właśnie będzie złoczyńcą w Vaianie 2, czy na przykład właśnie będzie bohaterką? No i w sensie, no możecie napisać wasze teorie w komentarzu, chętnie poczytam każde z nich, a ja bardzo, bardzo gorąco dziękuję za was za każde obejrzenie, subskrypcję, oglądnięcie, właśnie polubienie, bo to naprawdę, naprawdę wiele dla mnie znaczy. I ja się z wami żegnam i pa do następnego filmiku!